Cywilizacji.
Czy to nie my jesteśmy obcymi?
Te ruiny są starożytne. Jeśli takie istoty jak tamta wysłały sygnał, to nie stąd.
Na pewno zmierzamy w dobrym kierunku?
Szczerze ci powiem, że nie wiem, ale umieszczając odbiornik powyżej linii drzew, powinniśmy znów złapać trop.
Znam jedno miejsce. Dajcie radio, zabiorę was.
Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku z The Outriders. Dzisiaj sobie polecimy fabułkę i zadania poboczne. Tak, to robimy cały czas.
Pośród tych ruin stoi pomnik górujący nad lasem. Podążaj tym szlakiem, a zobaczysz go między koronami drzew. To w tych ruinach znalazłem Augusta. Gdy Skarlock się o tym dowiedział, Kang wysłał tu swoich wojowników, chcąc pojmać kolejnych tubylców. Jego ludzie wciąż mogą się tu kręcić.
W tej chwili Kang raczej wolałby dorwać nas.
Więc rozdajemy sobie punkt klasy. 50% magazynka. I kolejny punkcik przeznaczymy na strzelbę. 8% za bliski zasięg i będziemy sobie uzupełniali te tutaj drzewka. Tak jak na przykład to. Co my tutaj mamy? 5%. A teraz i robię boom. Ale siadło. Masakra. Hello? No chyba przypalił. Dobra, lecimy do tego szczaszku. Długo nie pożył, a gramy trudniej.
Dobra, chodźcie tu, mierzymy się. Zaraz mi się Ajkos skopci, chodźcie tu. Coś dzisiaj nie mam celności, no.
Ten twój przyjaciel, August?
No więc mamy flagę, side questy.
Jeśli to tu go znalazłeś, może zechce tu wrócić. Ale skoro potrafi stać się niewidzialny, nie będzie łatwo go zauważyć.
Dobra, najpierw sobie weźmy flagę, ustawmy.
Jeśli August zechce, to sam nas znajdzie.
Mamy polowanie na bossa, polowanie na zwierzynę.
Długo mi zajęło, żeby zyskać jego zaufanie. Ale po tym, co zrobił Skarlock, nie mam pojęcia, co August może sobie myśleć.
To imię, August. Skąd właściwie się wzięło?
Było podobne do brzmienia jego imienia w jego ojczystym języku. Coś w stylu Achs.
Myślę, drodzy Państwo, że najpierw sobie zrobimy main questa, a później side questy. Burn, baby, burn. Gdzieś tam w las. No i przypiekaj się, staruszek. Go. No. O, skrzyneczka, także najpierw skrzyneczka, później amunicja.
Co wiesz o tych ruinach, Tiago?
Przypuszczam, że wznieśli je przodkowie Augusta. Już od dawna są opuszczone.
Ja tak teraz sobie muszę kontrolować, czy ja nie włączam tego
Nie wiem, co tam się wydarzyło.
Wiesz, co się stało ze współbraćmi Augusta?
mikrofonu.
Jest ich więcej?
O, fiolecik.
Pytałem Augusta wiele razy.
Cóż ciekawego nam wypadło w fioleciku, buty widziałem.
Albo unika odpowiedzi.
Dobra, czym wy bronią się różnicie? 1429, poziom 21. Tym, że macie wyższy poziom, ale to jest ciekawe, bo tą strzelbę można by podnieść i ten LKM też można by podnieść. Wystarczyłoby gdzieś tam do Skarlocka skoczyć i ulepszyć naszą broń i wtedy zobaczyć, co tam lepszego nam wyjdzie. Nie do Skarlocka, do Zahediego, co Skarlock to jest ziomuś, którego nie lubimy. Tak na moje oko to się wieczór zbliża. Ogólnie, drodzy Państwo, dzisiaj jest piąteczek wieczór. Piątek, piąteczek, piątunio, kochany.
Tam jest ten pomnik przed nami. Muszę umieścić tam odbiornik.
Hello. Widzicie go Państwo? No to shotgunik. On długo nie pożył, co nie? Poziom świata 0,5. Czy my gramy na 0,5? Nie, my gramy na 0,4.
Outriderze, te ruiny są niesamowite.
Ale odbierzmy sobie nagrodę.
Szkoda, że nie mam czasu, by je zbadać. Może jeśli wrócimy tą samą drogą.
O ile w ogóle wrócimy.
Zobaczmy, co my tu mamy. Rzadkość rzadkie. Może kiedyś się skusimy. <coughs> Coś mi tam kaszelek łapie, także wybaczcie mi Państwo za pokasywanie. Mi, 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 mi. Przydałby się inny pancerz.
Zahedi? Mam kierunek.
Ale nadciąga wielka burza. Ostrzeż innych. Musimy znaleźć schronienie.
Paskudna ta burza idzie. No, znów będzie wypalało ludzi.
Tutaj!
Ciekawe. Ale to ładnie wygląda.
August, wróciłeś!
Co robi twój przyjaciel?
Bailey! Kurwa! Patrzcie na to dziwadło! To przez nie jest ta cholerna burza!
Czekaj, to nie tak jak myślisz. August potrafi ją kontrolować. Patrz, przecież on nam pomaga!
Gówno prawda!
Bailey, lepiej opuść tę broń.
Nie, nie ma mowy! Już dość długo biorę udział w tej jebanej wyprawie. Teraz wrócę do Corrigana i zabiorę ze sobą tego odmieńca. Chodź tu! A!
No to ślaska nabroiła.
A więc to takie uczucie.
Bailey, uważaj! Nie wiesz, co ta energia może ci zrobić!
O nie.
O, oho.
Wiejcie! Ruchy!
Coś mi się zdaje, że szykuje się na łomot.
Serio?
Tylko mam nadzieję, że na tym poziomie trudności...
Nie chcesz tego robić.
Nawet nie wiesz, jak się mylisz. Odmieńcu.
Nie wiem, jakim cudem, nawet, ale proszę. Spróbuj się uspokoić, pozwól się zbadać doktorowi zachodniemu.
Ej, ja nie chciałem. Zginiemy, tyle wam powiem.
Musisz mnie posłuchać.
Zginiemy choćby z racji tego, że źle złożyłem broń. Więc tutaj już standardowo, drodzy Państwo, pominiemy sobie tę animację.
Nie wiem, jakim cudem nagle stała się Alferem, ale spróbuj się uspokoić i pozwól się zbadać doktorowi Zahediemu.
Nie. Chyba najpierw
Bailey! Musisz mnie posłuchać.
Ni chuja! Myślisz sobie, że skoro masz tę całą moc, to możesz mi rozkazywać? Koniec! Zaraz to.
No tutaj niestety nie możesz w tym momencie. Ach.
Nie wiem, jakim cudem nagle stała się Alferem, ale spróbuj się uspokoić i pozwól się zbadać doktorowi Zahediemu.
Nie. Chyba najpierw
Bailey! Musisz mnie posłuchać.
Ni chuja! Myślisz sobie, że całą moc, to możesz mi rozkazywać? Koniec ciebie! Zaraz cię to.
A jednak, drodzy Państwo, odrobina kombinatoryki, skupienia i się udało.
Nie! Nie wygrasz ze mną!
Jasne, że nie.
Nie! Dlaczego odchodzi? Nie! Nie! Czekaj! Czekaj! Nie!
Bo cię tylko ciachnął. Wiesz, tyś to moc ukradła.
Wciąż oddycha, ale rdzeń kręgowy jest przerwany. Jeśli przeżyje, nie będzie chodzić.
Dobrze. Niech se patrzy, jak ją zżerają potwory. No chodźmy.
Nie ma powodu, żeby dłużej cierpiała.
Nie! Nie, nie obchodzi mnie, co nam zrobiła. Trzeba ją zabrać.
Samarytanin.
Zajmę się nią osobiście. Ja zrobiłabym to dla każdego z was.
Serio.
Mój kapelusz.
No dobra. Teraz wersja bez ściemy.
A tłumacz się, laska, tłumacz.
Ta wizja o łące jest wyraźniejsza. Bailey tam jest. Jak jej nie weźmiemy, wizja się nie wypełni.
Serio?
W tej wizji wszyscy w niej są?
No chyba nie.
Jak?
Nie wiem.
Mówiłaś mu?
On nie chce słuchać,
No, dziwisz się?
co mam do powiedzenia.
Szkoda tej dziewczyny. Ładna, mądra.
Hej, Jakub, musimy pogadać, no bo nie wiem, jak to powiedzieć. Dla niektórych z nas to może źle się skończyć.
Nie wiem, co ty tam trujesz, ale daj spokój. Muszę przygotować ciężarówkę.
Wleźliśmy.
Tak, ale posłuchaj.
Co? Umrzemy tu czy tam, co za różnica. W ogóle ty i ja powinniśmy zginąć już ze 100 razy. Każda minuta, póki wciąż dychamy, to prezent. Więc zamknij się, dobra?
No więc cóż, lećmy do Jakuba, żeby wyruszyć w dalszą drogę. Jednakże ja proponuję, drodzy Państwo, żeby sobie jeszcze porobić misje poboczne, bo tak szybciutko to tutaj przylatuje, no to bez sensu trochę, nie? Ale dzięki posunięciu linii fabularnej do przodu coś nam się tutaj ciężarówka przesunęła. Jest i Tiago, jest nasza skrzynka. Zahedi. Weźmiemy za chwilę. Na razie sobie upgrade'ujemy sprzęt.
Że wiem o wiele więcej i o wiele mniej niż jeszcze kilka dni temu.
Więc standardowo
Irytujące uczucie.
podnieść poziom. Maksymalny poziom 24. Kiedyśmy to wbili. No więc jedźmy. Coś tutaj widzę, że dawno nie upgrade'owaliśmy sprzętu.
Zdaniem Tiago tubylec przybył z tego miejsca. Ale co mogło się stać z pozostałymi? Czy to anomalia sprawiła, że wyginęli? A może przenieśli się gdzieś, gdzie nie sięga jej wpływ?
No zaraz sobie jeszcze atrybuty będziemy przyglądać.
Niesamowite, no niesamowite! Wiem, że to nie magia, ale jak inaczej to nazwać?
To ogólnie touchpad działa na przesuwaniu naszego kółeczka, tak więc warto sobie z tego korzystać, żeby się szybko przerzucać między tam stronami lewą, prawą, dociągać sobie jedynie triggerkiem i no dawaj dodatkową siłę ognia. Hopie. Więc tak, tu mamy full. No, ta moc anomalii to się przydaje, bo to wtedy moc naszych umiejętności się zwiększa, nie? Tu mamy full. Rękawiczki jeszcze z... O, max zdrowia. To też fajny status. O. A tutaj już wystarczy sobie podnieść poziom i... Chociaż nie pamiętam, czy atrybuty tutaj podnosiliśmy. No, najwidoczniej tak, ale brakło nam odpowiednich tutaj elementów. No tu widzę, mamy wszystkie. Zobaczymy po podniesieniu poziomu przedmiotu, czy coś się zmieni. A jednak. Dobra, a rozwalmy ten śmietnik, co tam jest w środku i... No, tak jak myślałem, tutaj te statystyki bardzo, bardzo opadły. 2400 kontra 1500. Jeszcze 22, to 24. Mogłoby się sporo pozmieniać, jakbym zupgrade'ował. Aż mnie to strasznie mnie to korci, żeby podnieść poziom tego.